Witam Was, kochani, bardzo ciepło i zapraszam do tego, byśmy razem usiedli przy Słowie. Ja myślę, że dzisiejsze Słowo mówi o tym, że bycie szczęśliwym to nie posiadanie wielu rzeczy, ale rozdawanie siebie i rozdawanie wielu rzeczy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, proszę, byś nas prowadził w tej drodze. Zapraszam Cię i y, właściwie to my chcemy przyjść do Ciebie, bo Ty jesteś wciąż obecny, wciąż się przechadzasz w naszym życiu, y, pomiędzy naszymi bliskimi. Chcemy być otwarci na Twoją obecność, y, na Twoje dobre podpowiedzi. Duchu Święty, pragniemy zrozumieć i przyjąć Słowo. Chcemy, by nasze serce było takim dobrym miejscem, dobrą ziemią, aby Słowo mogło się zatrzymać, aby mogło zapuścić korzenie. Chcemy być obecni tu i teraz, uważni, myślący o tym, co Słowo chce nam przekazać. Przyjdź, Duchu Święty, i pozwól nam przyjść do siebie. Z Ewangelii według świętego Marka. Potem przywołał do siebie dwunastu i zaczął ich rozsyłać po dwóch. Dał im władzę nad duchami nieczystymi. Nakazał też, aby niczego nie zabierali w drogę prócz laski, ani chleba, ani torby podróżnej, ani pieniędzy. Włóżcie na nogi sandały, ale dwóch ubrań nie zakładajcie. Mówił do nich: gdziekolwiek wejdziecie do domu, zatrzymajcie się tam aż do czasu, gdy będziecie opuszczać to miejsce. Jeśli w jakiejś miejscowości was nie przyjmą i nie zechcą was słuchać, wyjdźcie stamtąd i strząśnijcie pył z waszych nóg na świadectwo dla nich. Oni poszli więc i wzywali do nawrócenia. Wyrzucili wiele demonów i namaścili olejem wielu chorych, przywracając im zdrowie. Ostatnie fragmenty Ewangelii, które rozważaliśmy, mówiły o tym, jak Jezus uzdrawia, o tym, jak jest nieprzyjęty w swoim mieście, w Nazarecie, o tym, że wątpią w Niego.
że nie wierzą i dlatego nie mogą dokonać się cuda. I na to wszystko Jezus przywołuje dwunastu i rozsyła ich, aby poszli. Najpierw myślę o tym, że Jezus rozsyła po dwóch. Pewnie gdyby poszli pojedynczo, to być może więcej by zrobili, dalej by zaszli. Ale może nie o to chodzi. Może chodzi o to, że kiedy jest się już we dwóch, to jest też Pan pomiędzy nimi, gdzie dwóch lub trzech. I też jest okazja do tego, by okazać miłość, by tworzyć wspólnotę. Bo co nas przyciąga do kogoś czy do jakiejś grupy? No właśnie to, kiedy widzimy, że ludzie mają dla siebie szacunek, że mają wspólne cele, że mają dla siebie miłość. I, i wtedy mogą o nas mówić, zobaczcie, jak oni się miłują. I wtedy być może zechcą pójść. Nie za nami, ale za Jezusem. Jeśli zobaczą, że to, co nas łączy, ten, kto, który nas łączy, czyni taki cud, że jesteśmy razem. A jest to cud, żeby pomimo różnorodności trwać wspólnie w drodze. Jezus też zaprasza i mówi uczniom, a właściwie nakazuje, jest napisane, aby niczego nie zabierali w drogę prócz laski, ani chleba, ani torby podróżnej, ani pieniędzy. Włóżcie na nogi sandały, ale dwóch ubrań nie zakładajcie. Czytając te zdania, pomyślałam o tym, że, że niewiele potrzeba nam rzeczy do tego, aby dawać Jezusa. Może nie zawsze chodzi o jakieś wspaniałe umiejętności. Pewnie każdy z was, z, z was, z nas ma swoją drogę i może jest ktoś powołany do organizowania y, wspaniałych koncertów, uwielbienia y, i potrzebne są do tego wielkie umiejętności i pokora serca. Y, może ktoś jest powołany do głoszenia rekolekcji, do wyjeżdżania, do organizowania jakichś grup. Y, może ktoś jest powołany do modlitwy o uzdrowienie. Może ktoś jest powołany do tego, by, aby w taki, w cudzysłowie, zwyczajny sposób na co dzień opowiadać o Jezusie bardziej życiem niż słowem.
Nic nie jest potrzebne, może nawet przeszkadzać, jakoś obciążać nas. Dlatego Jezus mówi tylko o sandałach i o lasce i nic więcej, i ruszamy w drogę. Bo czasami możemy spędzić życie albo lata życia na myśleniu o tym, że jeszcze nie jestem gotowy, że jeszcze nie mam wyposażenia do tego, by głosić, że jeszcze nie jestem wystarczająco y, pełen wiedzy, jeszcze nie kocham tak bardzo. Tylko kiedy, jak to stwierdzisz? Kto ma to stwierdzić? No my sami nie stwierdzimy, czy już wystarczająco kochamy, bo to nie chcemy do tego dążyć, żeby w ten sposób być pysznymi i pewnego dnia stwierdzić, teraz już kocham jak trzeba, mogę głosić. Raczej potrzebna jest nam świadomość tego, że codziennie uczymy się kochać i raz nam wychodzi, raz nie. Bo tu chodzi o Jezusa, a nie o to, czy nam się coś udało. Chodzi o to, aby Jego zanieść, Jego pokazać. Może w tym, że upadam, a Jezus okazuje miłosierdzie, może to jest potrzebne, by pokazać drugiemu człowiekowi. Może to go przyciągnie do Pana. Może to go zachęci, aby porozmawiać z Jezusem. Więc apostołowie otrzymują wielkie dary. Wyrzucają demony, namaszczają olejem wielu chorych, przywracają im zdrowie. To też nasze zadanie. My też jesteśmy uczniami. Mamy w ręku słowo, mamy modlitwę, mamy miłość i pokorę. I to jest nasza broń. I z tym możemy ruszać. Nic więcej nie trzeba. Nic, co nas może obciążać. Dobry Ojcze, uwielbiamy Cię w tym, jak objawiasz się w swoim słowie. Wyznajemy, że Twoje słowo jest wciąż świeże. I każdego dnia, choćbyśmy czytali ten sam fragment, coraz głębiej możemy w niego wchodzić, coraz nowsze treści dla siebie odnajdować. Bo Ty jesteś Bogiem, który jest nieograniczony, nieogarniony. Uwielbiamy Cię i wywyższamy. Dziękujemy, że dajesz nam słowo.
Że z tym słowem możemy iść, że nie potrzeba nic więcej, żadnego specjalnego wyposażenia, że idziemy z Twoją łaską, że po prostu mamy Cię w sercu i to nas, to nas gna, by nieść miłość, nieść słowo, nieść otulenie Boże. Uwielbiamy Cię. Kochani, dziękuję Wam za to, że się dzielicie swoimi y, przeżyciami odnośnie tego słowa, y, doświadczeniami życia, że piszecie swoje modlitwy, że y, nawzajem siebie podtrzymujecie. Bardzo to jest poruszające i budujące to miejsce, tą przestrzeń naszą. Dziękuję Wam za to. Niech Pan Bóg Was umacnia. Do zobaczenia.